Cześć, witajcie ponownie, z tej strony Trafik dla serwisu ehardware.pl. Słuchajcie, tak jak Wam obiecałem, postanowiłem nagrać taki krótki materiał na temat najnowszego wydania myszki SteelSeries. Jest to Rival 300 w wersji Hyper Beast Edition. Oczywiście kolorystyka, jak widzicie, nawiązuje do Counter-Strike'a, gdzie jest seria broni. Przede wszystkim zaczęło się chyba od AWP, czyli od tej snajperki, która była właśnie wydana w tej kolorystyce, takiej mniej więcej jak tutaj na tym pudełku, z tą Hyper Bestią, czy z tą bestią taką właśnie kolorową. Jest bardzo popularna, dosyć w sumie chyba nadal w cenie są te skiny. Wiem, że teraz też M4 jest chyba w tym wydaniu Hyper Beast Edition i jakiś shotgun, jakaś pompa jest chyba też Hyper Beast. No ale przejdźmy do samej myszki. Jak widzicie, pudełko wygląda dosyć fajnie. Z tyłu, z przodu, z boku. Tak wygląda mniej więcej pudełeczko. Postanowiłem ją porównać z Rivalem 300 normalnym czarnym oraz z Rivalem w wersji Fade. Jak widzicie, i Rival właśnie Hyper Beast i Rival Fade posiadają znaczek CSGO. Po prostu tak jak już wcześniej wspomniałem, one nawiązują bezpośrednio do samej gry. Są to myszki skierowane właśnie dla fanów serii Counter-Strike, ale oczywiście nie tylko, bo jeżeli komuś się podoba właśnie taka kolorystyka jak tutaj, czy kolorystyka Fade'a, to na pewno może sobie taką myszkę wybrać i oczywiście grać w inne gry, prawda? Więc to nie jest powiedziane, że to są myszki tylko i wyłącznie dla graczy Counter-Strike'a. No ale dobra, przejdźmy do materiału. Za chwileczkę otworzę myszki i zobaczymy porównanie kolorystyczne, jak one się prezentują. Zapraszam do kolejnej części materiału. Ok, wszystkie trzy ślicznotki są już wyciągnięte z opakowań. Tak jeszcze chciałbym nawiązać, dlaczego postanowiłem pokazać myszkę, która jest już od dłuższego czasu w sumie na rynku i na pewno wielu z Was już widziało materiał związany z tym modelem. No dlatego, że jest to myszka naprawdę bardzo udana i jak widać kolejne edycje wychodzą tego produktu. Bazuje ona na bardzo dobrym sensorze Pixarta Wago 3310, o którym już też wielokrotnie mówiłem we wcześniejszych materiałach. Posiada przełączniki Omron, które wytrzymają też bardzo dużą ilość kliknięć. I co jeszcze cechuje ją świetny, świetny profil dla graczy praworęcznych. Jeżeli jesteś graczem praworęcznym, to spokojnie, wydaje mi się, że trzymając myszkę właśnie tak w tym momencie, tak jak ja trzymam, bez problemu ten profil od razu praktycznie, no, ręka sama się układa na myszce bez żadnego problemu i bardzo szybko się można do niej przyzwyczaić. Z tego, co zwróciłem uwagę na dzień dzisiejszy, Na tej myszce z tych takich profesjonalnych graczy tak na szybko gra z SK Gaming bodajże Coldzera, on gra na białym modelu, bo jest jeszcze biała odmiana tej myszki. Jest jeszcze gracz Olofmeister z Fnatic, który też gra właśnie na Rivalu, a jak dobrze wiecie, Olof miał naprawdę bardzo udaną serię w tym roku. Gdzieś tam oczywiście wiadomo, Fnatic gdzieś tam ma swoje wewnętrzne problemy, ale myślę, że Olofmeister nadal gdzieś tam powiedzmy tą swoją formę w jakiś sposób trzyma. No i używa właśnie Rivala. A teraz przejdźmy już do samego Hyper Beasta. Chciałem, żebyście zobaczyli właśnie, jak on wygląda, jak ta kolorystyka się prezentuje, czy warta jest tych pieniędzy, bo myszka kosztuje ponad 300 zł. W tym momencie, z tego co wiem, jest wyceniana na 319 zł w sklepie procpu.pl, który tą myszkę nam wysłał do tej krótkiej prezentacji. Więc ona nie należy do najtańszych. Można ją, te wcześniejsze modele widzę, że na rynku jeszcze gdzieś tam można kupić w troszeczkę mniejszych pieniądzach. Zwłaszcza te stare Rivale, ale te stare Rivale wiem, że miały tam jakiś mały problem z tymi bocznymi gumkami tutaj, a zwłaszcza tą pod kciukiem, że ta gumka po prostu się wycierała gdzieś i te myszki bardzo często były odsyłane przez klientów na reklamację. W Rivalu 300 właśnie i w tym Hyper Beastie już są te nowe gumki, one się nie ścierają, nie niszczą się. Tutaj jest jeszcze, tak jak mówię, pokażę ją od spodu, są standardowo ślizgacze. 4, tutaj jest oczywiście sensor. Przewód nie jest w oplocie, ale to nie jest jakaś tam ani wada żadna tutaj. Tutaj jest przycisk do zmiany DPI. Jak słyszycie, te Omrony dosyć fajnie klikają. Klik jest, skok kliku jest taki dosyć, skok przycisku jest dosyć krótki, więc ta reakcja na powiedzmy na strzał w grze, czy ogólnie na jakąkolwiek akcję jest natychmiastowa wręcz. Kolorystyka tego Hyper Beasta mi się też bardzo podoba. On inaczej się prezentuje na żywo, moim zdaniem nawet trochę lepiej niż prezentuje się na zdjęciach. Postanowiłem ją porównać właśnie do wcześniejszych edycji, właśnie zwłaszcza Fade'a, który też jest, tak jak już mówiłem wcześniej, nawiązuje do Counter-Strike'a. Tutaj jest nawet logo z gry Counter-Strike. Jest to logo CT-ków. No i tyle, no w sumie wiadomo, myszka jest nadal tutaj, jest to samo, identyczna, tylko jest kolorystycznie się wyróżnia. No i oczywiście pierwszy podstawowy Rival 300 w kolorystyce standardowej, czarnej, z matowym wykończeniem takim tutaj bardzo przyjemnym w dotyku, niepotliwym wydaje mi się. Bo tutaj jeżeli chodzi o Fade'a i o Hyper Beasta, to one są Troszeczkę ten materiał, prawda, tutaj ta powierzchnia jest troszeczkę inna, no ale to wiadomo, została zastosowana jakaś tekstura, jakiś lakier tutaj, który powoduje, że no, w dotyku zawsze będzie to trochę inaczej się odczuwać. Jeszcze raz, ostatni raz zaprezentuję myszkę, żebyście zobaczyli sobie mniej więcej, jak ona wygląda, czy Wam się podoba, bo głównie o to mi chodziło, żeby tą myszkę Wam pokazać, porównać ją wizualnie. Tutaj nie nakręcam tego materiału absolutnie po to, żeby nie wiem, robić jakąś recenzję czy coś, bo to już zostało ileś razy na internecie, na YouTubach <laughs> pokazane. Nawet na naszym kanale, z tego co kojarzę, jest właśnie recenzja tej myszki pierwszego Rivala, ale no mówię, no chciałem przede wszystkim pokazać Wam wizualnie tego Rivala Hyper Beasta, bo mi on się bardzo też podoba. Więc zobaczcie sobie, czy chcielibyście sobie sprawić taki prezent teraz na Mikołaja, czy na gwiazdkę pod choinkę. Tutaj jeszcze pokażę fejdzika. Tak jak wszystkie właśnie Rivale, te normalne i ten wcześniejszy i te właśnie 300, które tutaj prezentuję, posiadają z tyłu tą gumkę, którą można sobie wyciągnąć. I jeżeli byśmy chcieli, to możemy sobie zamówić, nie wiem, czy bezpośrednio na stronie SteelSeries, czy nawet jak ktoś ma drukarkę 3D, to możemy sobie to logo tutaj wyciągnąć, tą gumkę i możemy sobie zaprojektować własny jakiś tam napis, czy nawet, nie wiem, ksywkę swoją wpisać z gry. Docelowo pamiętam jeszcze w pierwszych Rivalach te SteelSeries dołączało drugą zapasową gumkę i były, nie pamiętam, czy ona była pusta, czy można było właśnie już na niej sobie grawerować, ale była dodatkowa gumka. Tutaj już w Rivalu 300, jak i w poprzednich Rivalach też, które były później produkowane, ta gumka już nie była zapasowa dokładana, więc po prostu tą gumkę trzeba sobie już gdzieś tam jakoś samemu, nie wiem, załatwić. Teraz było PGA i na PGA na stoisku SteelSeries była właśnie drukarka podłączona 3D i można było sobie właśnie tą gumeczkę tam przyjść i nie pamiętam, czy odpłatnie, czy to było robione gratis, ale można było sobie taką gumkę do Rivala wydrukować z własnym jakimś tam, prawda, dodatkowym napisem i wymienić na myszce, żeby mieć bardziej unikatową myszkę. Także w tym momencie już będę podsumować materiał, bo nic więcej to już nie ma do dołożenia i już myślę, że pokazałem Wam, jak ten Hyper Beast się prezentuje. Decyzja należy do Was, czy Wam się on podoba, czy Wam się on nie podoba, czy wydacie na niego swoje pieniążki. Także dzięki za uwagę i zapraszam już Was do kolejnego materiału. Trzymajcie się.